Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak podnosić, nosić i odkładać dziecko po czwartym miesiącu życia, czyli dziecko, które już ma kontrolę głowy. W zasadzie po czwartym miesiącu życia ta kontrola głowy powinna być całkiem fajna. Ja mam na imię Dorota, jestem fizjoterapeutką i pokażę, jak podnieść krok po kroku małe dziecko. Gdy dziecko leży na plecach, możemy to zrobić w ten sposób, że wkładamy rękę w dół łokciowy, obracamy przez bark, nie za szyję, nie za głowę, ale przez bark do boczku i podnosimy dziecko w ten sposób do naszego brzucha. Ręka idzie na przeciwne biodro, kciuk między nóżki i dziecko jakby siedzi na naszej dłoni. I w ten sposób. Odkładając, ręka idzie znowu na bok klatki piersiowej. Głowa już jest tu kontrolowana. Łapiemy za bark i najpierw pupa bokiem, czyli dziecko już się podpiera, czyli wspomagamy już tutaj fajnie podpór i hop, na plecy. Yy, możemy jeszcze na pozycji krzesełka, ręka na klatkę piersiową, obracamy przez bark całkiem na brzuch i podnosimy na krzesełko. Ważne, żeby to była symetryczna pozycja, warto kontrolować właśnie w lustrze. I tutaj stabilizujemy tylko klatkę piersiową, delikatnie ręką, nie wchodzimy pod pachę, nie drażnimy tutaj, nie przyciskamy, nie wchodzimy pod szyję. Także tutaj jest to delikatnie. Odkładając, sadzamy, głowa już jest kontrolowana, łapiemy za bark i hop. Nosić niemowlę właśnie, które już ma kontrolę głowy, czyli tak około mm, takie starsze niemowlę, bo jeszcze czwarty miesiąc, no to w pozycji poziomej, w piątym myślę, że też. Ta pozycja, w której my nosimy, to nie jest taka leżąca, jak noworodka, czyli w zasadzie ona jest taka siedząca, jest dość wysoka ta pozycja. Jak już dziecko jest starsze, czyli tak po siódmym miesiącu życia, siódmy, ósmy też w zależności od dziecka, to po prostu ta pozycja wygląda następująco. Jedna nóżka swobodnie sobie tutaj spoczywa na naszym brzuchu, druga jest odwiedziona, też nie ma tutaj ryzyko, ryzyka przewiedzenia tej nogi, więc jest bezpieczna. Tułów jest skierowany w bok i rączki są tutaj obie. Także tutaj też jest zachowany ten alignment, jeśli chodzi o głowę, klatkę piersiową i ręce. Warto oczywiście te pozycje zmieniać, żeby nie było na jedną stronę. I w ten sposób nawet jedną ręką możemy sobie dziecko trzymać. Także jest bardzo wygodna ta pozycja. Unikać właśnie takich wyprosnych, gdzie nogi są mocno odwiedzione i dziecko jeszcze trzymamy tak, często jakieś odchylone, także to są pozycje, które nie wspierają rozwoju małego dziecka.
I w zasadzie to by było na tyle. Serdecznie zapraszam do dzielenia się w komentarzach, jeśli podobał się filmik bądź nie. Również jeśli są jakieś pomysły na kolejne filmiki. Zapraszam również do śledzenia mojego blogu Zdrowie od początku. Serdecznie dziękuję. Cześć!